Okej, proszę pana, pan jest Lebowski, ja jestem Lebowski, fantastycznie. Ale jak pan może się domyśleć, jestem bardzo zajęty i wyobrażam sobie, że pan również. Więc co mogę dla pana zrobić?
Eee, więc jest taka sprawa. Miałem taki dywan, który idealnie pasował do mojego wnętrza.
Mówił pan to już Bretowi przez telefon, on przekazał to mnie. Co mam z tym wspólnego?
No, no to tych dwóch kolesi szukało pana.
Powtórzę jeszcze raz. Powiedział pan to Bretowi przez telefon. On mi to przekazał, więc wiem, co się stało. I? No i?
Czyli rozumie pan, że oni chcieli nasikać na pana dywan.
Czy ja nasikałem na pański dywan?
Czy pan nasikał na mój dywan?
Halo, czy jest tam ktoś? Czy pan rozumie po polsku? Czy pan w ogóle coś rozumie?
Nie.
Zapytam jeszcze raz, czy ja spaskudziłem pański dywan?
Oni nasikali na mój dywan.
Jedną chwilkę, proszę pana, chciałbym to zrozumieć. Czy za każdym razem, gdy w tym mieście ktoś komuś spaskudzi dywan, ja mam rekompensować straty?
Hej, stary, ja nie chcę nikogo naciągać. Proszę pana, chciałbym tylko...
Chciałby pan tylko otrzymać zapomogę, jak inni przed panem. Czy pan gdzieś pracuje, panie Lebowski?
Nie, nie, moment, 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 moment. Wyjaśnijmy coś sobie. Ja nie jestem pan Lebowski. To pan jest pan Lebowski. Ja jestem koleś. Rozumie pan? Koleś. I tak proszę do mnie mówić. Koleś, kolo. Mister Colorino. El Colo.
Czy jest pan zatrudniony?
Zatrudniony?
Nie jest to chyba strój roboczy, to co ma pan na sobie.
To jest... Znaczy się... Jaki mamy dzisiaj dzień?
Ja natomiast pracuję, proszę pana, więc jeśli nie ma pan nic przeciwko...
Nie! Właśnie, że mam. Koleś ma coś naprzeciw. Nie zgadzam się na taką agresję.
Pańska żona wisi mi...
Moja żona nie ma z tym nic wspólnego. Mam nadzieję, że kiedyś moja żona nauczy się żyć z jej i tak za wysokiego kieszonkowego. A jeśli nie, to już jest jej problem. Tak samo jak pański oszczany dywan jest pana problemem. Każdy musi brać odpowiedzialność za swoje nieszczęścia i nieważne, kogo będzie obwiniał, w końcu przyjdzie czas, by samemu się z nim zmierzyć. Nie mogę rozwiązać pana problemów. Tylko pan może. Czy pan to rozumie, panie Lebowski?
A, jebać to.
Ha! To jest pana odpowiedź na wszystko. Gratuluję. Niech pan to sobie wytatuuje na czole. Pana rewolucja się skończyła, panie Lebowski. Moje kondolencje. Niech pan znajdzie pracę, jak to zrobili pana rodzice.